Masz wrażenie, że Twoje pieniądze uciekają gdzieś bez śladów? Nie jesteś sam. Badania pokazują, że aż osiemdziesiąt trzy procent Polaków przekracza wydatki zaplanowane w swoim budżecie. Równocześnie zaledwie pięćdziesiąt cztery procent Polaków ma jakiekolwiek oszczędności, co oznacza, że niemal połowa z nas nie posiada nawet najmniejszej poduszki finansowej. W tej lekcji pokażę Ci, jak od podstaw zbudować własny budżet domowy. Narzędzie, które pozwoli Ci zapanować nad wydatkami, odkładać pieniądze na cel i czuć się bezpiecznym finansowo. Dlaczego warto mieć budżet domowy? Budżet domowy to nic innego jak przemyślany plan Twoich przychodów i wydatków. Dzięki niemu zyskasz kontrolę i świadomość. Będziesz wiedział dokładnie, ile zarabiasz i na co wydajesz pieniądze. Ograniczysz też wydatki, wydatki impulsowe. Planowanie sprawi, że łatwiej Ci będzie powiedzieć stop niepotrzebnym zachciankom. Osiągniesz też cele finansowe. Regularne oszczędności pozwolą Ci spełnić marzenia, takie jak wakacje, nowy samochód czy fundusz awaryjny. Poczujesz też wielki i ogromny spokój. Więc widząc jasny plan i realizując go w czasie, masz pewność, że pieniądze nie wymkną Ci się spod kontroli. Wyobraź sobie, że twój, twój portfel to taka mapa, a budżet domowy to plan podróży. Plan podróży z punktu A, Twojego obecnych dochodów i wydatków, do punktu B, do osiągnięcia celów finansowych. Dobry budżet jest jak kompas, który pokazuje Ci drogę i pomoże Ci uniknąć zbędnych zakrętów i zdarzeń z niespodziewanymi wydatkami. Kanał wspiera X T B, gdzie możesz zacząć swoją przygodę z inwestowaniem, a do stu tysięcy euro nie zapłacisz prowizji, a oprócz y, braku prowizji mam dla Ciebie też darmowy kurs inwestowania. Wystarczy podczas rejestracji, darmowej rejestracji wpiszesz kod Wojtek. Czas na krok pierwszy, czyli zbierz informacje o swoich dochodach. Pierwszy krok to uczciwe podliczenie wszystkich Twoich źródeł, Twoich pieniędzy. Spisz wszystkie przychody, między innymi wynagrodzenie o pracę, umowę, umowę o dzieło, premie, prowizje, jakieś bonusy, dodatkowe zlecenia, mm, świadczenia na przykład takie jak osiemset plus, zasiłki czy alimenty. Możesz też być może masz, posiadasz na przykład dochody pasywne, takie jak wynajem mieszkania albo odsetki z lokal. Sumuj to, co wpływa miesięcznie na Twoje konto. To jest górna granica Twojego budżetu. Tyle masz pieniędzy do podziału. Jeśli na przykład zarabiasz cztery tysiące netto i dorabiasz pięćset złotych, to Twój całkowity dochód wynosi cztery i pół tysiąca złotych. Dobrym zwyczajem też jest uwzględnić tak zwane, y, y, nieregularne dochody. Jeśli zdarza Ci się dostawać na przykład coroczny zwrot podatku albo na przykład co półroczną premię, wylicz ich średnią miesięczną wartość i dodaj dochodów. W ten sposób Twój plan będzie bardziej realistyczny. Krok numer dwa. Wypisz wszystkie wydatki stałe i zmienne. Teraz przychodzi na czas na drugą stronę równania, czyli na wydatki. Spisujemy wydatki, podzielimy na dwie główne kategorie. Wydatki stałe, czyli potrzeby, to rachunki zobowiązania, które płacisz co miesiąc lub regularnie. Należą do nich między innymi czynsz, rata kredytu hipotecznego, opłaty za media takie jak prąd, gaz, woda, internet, abonamenty telefoniczne, ubezpieczenia, raty innych kredytów, na przykład czesne za szkołę, przedszkola, transport do pracy czy do szkoły. Te koszty są zwykle konieczne i stałe i, i są comiesięczne.
Mamy też wydatki zmienne. Ja tak nazywam je troszeczkę jak zachcianki. To wszystko, co wydajesz nieregularnie lub coś, co, na co masz większy wpływ. Przykładem może być jedzenie, czyli zakupy spożywcze, obiady na mieście, paliwo, jeśli jeździsz samochodem, wydatki na ubrania, kosmetyki, rozrywkę, kino, wyjście z znajomymi, zakupy domowe, prezenty, hobby, subskrypcje wszystkie. Te koszty mogą się zmieniać w zależności od potrzeb, ale warto je po prostu uwzględnić w budżecie domowym i mieć nad nim kontrolę. Spisz wszystko, co przychodzi ci do głowy przez miesiąc. Przejrzyj ostatnie wyciągi bankowe, paragony, faktury. To pomoże Ci odnaleźć wydatki, o których możesz łatwo zapomnieć. Takie na przykład jak stary abonament na siłownię, czy jakąś opłatę za jakiś portal w internecie, którą płacisz co miesiąc, a niekoniecznie już korzystasz. Ważne, żebyś był ze sobą szczery. Że jeśli coś wydajesz, nawet okazjonalnie, zaplanuj to w budżecie. Przykład takiej kategorii wydatków, czyli stałe, jeszcze raz powtórzę, to jest czynsz, mieszkanie, kredyt, media, opłaty, telefony, internet, ubezpieczenia i czesne. Zmienne to jest jedzenie, paliwo, transport, ubrania, rozrywka, prezenty, suplementy, kawa na mieście i tak dalej, i tak dalej. W kroku numer trzy ustalimy limity i zaplanujemy oszczędności. Teraz, gdy już masz listę dochodów i wydatków, czas troszeczkę sprecyzować nasz plan budżetu. Na początek odejmij od dochodu sumę wydatków stałych. To pokazuje, ile zostaje Ci na pozostałe wydatki i oszczędności. Na przykład masz dochodów cztery i pół tysiąca złotych, a stałe wydatki wynoszą dwa tysiące pięćset. Pozostaje Ci dwa tysiące złotych na cały miesiąc. Warto też trzymać się jakiegoś prostego schematu. Popularna metoda, czyli pięćdziesiąt, trzydzieści na dwadzieścia, sugeruje, żeby pięćdziesiąt procent dochodów przeznaczyć na podstawowe potrzeby, trzydzieści procent na zachcianki i przyjemności, a dwadzieścia procent na oszczędności i spłatę długów. Możesz ją stosować jako wskazówkę, na przykład cztery i pół tysiąca złotych, czyli tak zwane dwa tysiące dwieście pięćdziesiąt masz na potrzeby, tysiąc trzysta pięćdziesiąt na przyjemności, a dziewięćset złotych na oszczędności. Jednak pamiętaj, to tylko przykład. Najważniejsze, żebyś Ty świadomie ustalił własne limity dla poszczególnych kategorii. Traktuj trochę oszczędności jak wydatki stałe. Zastanów się, jaką kwotę chciałbyś odkładać co miesiąc, nawet niewielką. Jeśli pozostaje Ci dwa tysiące złotych, pomyśl, czy mógłbyś odłożyć na przykład dziesięć procent, czyli dwieście złotych. Jeśli tak, możesz od razu ustawić comiesięczny przelew określonej kwoty na osobne konto oszczędnościowe. Bo automatyzacja to klucz do sukcesu. Bo systematyczne odkładanie pieniędzy działa nawet wtedy, gdy zapomnisz o nim w wirze codzienności. Przykładowy plan na bazie powyższych liczb. Dochód cztery i pół tysiąca złotych, wydatki stałe dwa i pół tysiąca złotych, pozostało dwa tysiące złotych. Z tej kwoty tysiąc dwieście złotych mamy na potrzeby zmienne, jedzenie, transport, zakupy. sześćset złotych na oszczędności, a dwieście na wydatki, czyli na przyjemności, czyli kino, jedzenie na mieście. Ale pamiętaj, to tylko przykład. Ty możesz dowolnie rozdzielić środki. Ważne, by jasno określić, ile wydajesz w każdej kategorii. Jedzenie na mieście trzysta złotych tygodniowo, paliwo dwieście złotych i tym podobnie. Określ stałą kwotę na oszczędności, na przykład dwieście złotych i zrealizuj przelew automatyczny na konto oszczędnościowe.
Zanim przejdę do kroku czwartego, chciałem z Tobą porozmawiać, dlaczego drobne wydatki mają znaczenie. Chciałem porozmawiać o efekcie latte. Wielu z nas nie przykłada wagi do pozornie małych wydatków. pięć złotych tu, dziesięć złotych tu, piętnaście tu. Tak, wydaje nam się, że to jest niewiele. Jednak z czasem małe kwoty kumulują się w duże sumy. W finansach taki mechanizm nazywamy efektem latte, od kawy na wynos. Przykład, jeśli codziennie wydaję dziesięć złotych na kawę poza domem, to w tygodniu to daje około pięćdziesiąt złotych, miesięcznie dwieście złotych. Przez rok nazbiera się ponad dwa tysiące i to tylko z jednej drobnej przyjemności. Case study. Ania z Poznania policzyła, że właśnie co tydzień wydaje na kawę około pięćdziesiąt złotych. To dało jej dwieście złotych miesięcznie. Zaplanowała, że zacznie robić kawę prosto w domu. Dzięki temu zaoszczędziła dwieście złotych miesięcznie, czyli aż dwa tysiące czterysta złotych rocznie. Te pieniądze może przeznaczyć na inne cele, na przykład oszczędności lub na wymarzone wakacje. Podobnych oszczędności można znaleźć w codziennym życiu wiele. Zabieranie się na jazd domu zamiast kupowania w kawiarni, mamy oszczędności. Ograniczenie zamówienia na wynos jedzenia przed zamiast codziennie raz w tygodniu, mamy oszczędności. Sprawdzenie subskrypcji, z których nie korzystamy, mamy oszczędności. Małe cięcia nie muszą oznaczać rezygnację z przyjemności. Chodzi o to, żebyś świadomie wybierał i określił sobie limity. Dzięki niemu więcej zostanie Ci na koncie. Skupiając się na tych drobnych wydatkach, szybciej osiągniesz efekty oszczędzania. Drobne wydatki za nami, więc czas na krok czwarty, czyli monitoruj wydatki na bieżąco. Zaplanowanie to jedno, ale prawdziwa moc budżetu dopiero odkryjesz, gdy będziesz na bieżąco porównał plany z rzeczywistością. Jak to zrobić? Na przykład prowadź dziennik wydatków. Możesz kupić tradycyjny notes i pod koniec każdego dnia lub tygodnia zapisywać w nim, na co wydałeś pieniądze. Wrzuć na przykład paragony do koperty i raz w tygodniu sumuj poszczególne kategorie. Korzystaj też być może z aplikacji mobilnej. Ja wolę tą formę, czyli polecam Ci taką aplikację jak Kontomierz, która jest całkowicie za darmo, a jeśli lubisz Excel, to na dole będziesz miał linka do Excela, gdzie będziesz mógł właśnie taki budżet domowy prowadzić całkowicie za free w pliku Excel. Pamiętaj, że jeśli prowadzisz to właśnie poprzez aplikację mobilną lub przez Excel, dzięki temu masz pogląd, można powiedzieć, wydatków w takim czasie rzeczywistym. Kolejnym krokiem jest weryfikacja swoich planów, czyli regularnie sprawdzanie swojego planów. Przynajmniej raz w miesiącu porównaj, czy nie przekroczyłeś przyznanych limitów. Na przykład, jeśli zaplanowałeś na jedzenie tygodniowo trzysta złotych w tygodniu, a w połowie tygodnia widzisz, że wydałeś już dwieście pięćdziesiąt złotych, no to przecież wiesz, że trzeba uważać przez resztę dni. Przykład. Po miesiącu prowadzenia zapisków odkryłeś, że co drugi tydzień wydajesz dużo więcej na paliwo niż, niż zakładałeś. Teraz możesz odpowiednio zwiększyć tą kategorię, dodając koszty do jazdy samochodem i zredukować środki gdzie indziej. Albo zauważyłeś, że płacisz za siłownię, z której prawie nie korzystasz. W rozmowie z trenerem mógłbyś obniżyć pakiet albo zrezygnować i zaoszczędzić kilkadziesiąt złotych miesięcznie. Klucz? Bądź elastyczny. Budżet to nie jest zabetonowany dokument. Uczy się i zmienia razem z Tobą, z Twoim życiem. Przeglądaj go, ucz się na błędach i wprowadzaj poprawki. W miarę upływu czasu Twój plan stanie się coraz bardziej dokładny i bardziej dostosowany do Twojego stylu życia.
Ustal cele krótkoterminowe i długoterminowe, czyli krok numer pięć. Oszczędzanie pieniędzy samo sobie bywa trudne, jeśli nie masz jasnych celów. Dlatego zastanów się nad konkretnymi celami finansowymi. Mogą to być cele krótkoterminowe, na przykład wymarzone wakacje za trzy tysiące złotych za pół roku, zgromadzenie tysiąc złotych na naprawę auta albo zakup nowego telefonu za sześć miesięcy. Cele długoterminowe to na przykład wkład na własne mieszkanie, fundusz awaryjny, fundusz oszczędnościowy, który pozwoli Ci przeżyć trzy do dwunastu miesięcy, albo spłatę kredytów lub zbieranie po prostu na własną emeryturę. Nadaj tym celom realne ramy czasowe i wartości. Przykładowo, za rok, za rok chcę mieć odłożone tysiąc dwieście złotych na wakacje, czyli miesięcznie potrzebuję odkładać sto złotych. Albo za dwa lata planuję drobny remont i potrzebuję pięć tysięcy złotych. Potrzebuję około dwieście dziesięć złotych odkładać miesięcznie. Jeśli masz kilka celów, możesz ustawić oddzielne konto oszczędnościowe i zacząć przelewać pieniądze właśnie na konkretny cel. Automatyzacja pomaga. Gdy raz ustawisz cel przelewu na oszczędności zaraz po wypłacie, część budżetu domowego od razu zniknie do skarbonki na cele i nie jesteś w stanie wydać pi-, tych pieniędzy na nic innego. Zyskujesz w tym, w tym wypadku przewidywalność. To co? Czas na ćwiczenie praktyczne, czyli na Twój własny budżet domowy. Teraz działaj krok po kroku. Weź kartkę papieru, notes lub arkusz kalkulacyjny i wykonaj poniższe zadania. Pierwsze, lista dochodów. Zapisz wszystkie swoje miesięczne przychody, pensje, dodatki, zarobki, świadczenia. Sumuj je. To Twój budżet początkowy. Potem dwa, wydatki stałe. Rozpisz wszystko, co miesięczne wydatki, które musisz opłacić, czyli czynsz, rachunki, raty, kredyty, abonamenty. Masz to już? Ok. Krok numer trzy. Wydatki zmienne. Rozpisz pozostałe koszty. Żywność, transport, paliwo, rozrywkę, zakupy. Rozbij je na tygodnie lub na dni, jeśli to Ci pomoże. Cztery. Ustal priorytety i limity. Zdecyduj, ile maksymalnie chcesz wydać na każdą kategorię. Ustal też, ile co miesiąc odkładasz na oszczędności. Traktuj tę kwotę jak wydatek stały. pięć. Zapisz budżet na papierze. Przenieś to wszystko do tabeli, do kalkulatora, do Excela. Tak będziesz wiedział, gdzie dokładnie zaplanowałeś każdą złotówkę, gdzie dokładnie skierujesz każdą złotówkę. sześć. Monitoruj przez miesiąc. Co tydzień, na przykład w niedzielę, sumuj wydatki z ostatnich dni i wpisz do tabeli. Porównaj z planem. Zaznacz lub zobacz, gdzie jesteś poniżej lub powyżej zaplanowanej kwoty. Szukaj obszarów do poprawki. Przykład, założyłeś, że Twój budżet to wynosi cztery tysiące złotych. Wydatki stałe, czynsze, rachunki, raty wynoszą dwa i pół tysiąca złotych. Pozostała Ci kwota tysiąc pięćset złotych. Z tej reszty możesz zaplanować na przykład pięćset złotych na oszczędności, tysiąc złotych na, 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 na życie i na transport. Pamiętaj też, że oczywiście każda liczba może być dowolnie zmodyfikowana, ale ważne, żeby plan i wydatki się zgadzały.
To co? Czas na podsumowanie i oczywiście zadanie domowe. Budżet domowy to Twój finansowy kompas i mapa. Kiedy go dobrze zaplanujesz i będziesz konsekwentnie realizował, zyskasz przede wszystkim poczucie bezpieczeństwa i zaczniesz lepiej rozumieć, gdzie idą Twoje pieniądze. Dzięki temu łatwiej znajdziesz dodatkowe oszczędności, osiągniesz cele i unikniesz niespodzianek, takich jak brak pieniędzy na koniec miesiąca. Pamiętaj, żeby zacząć od małych kroków. Nawet prosty budżet w życiu to ogromny postęp w kierunku finansowej równowagi. Najważniejsze to rozpocząć działanie już teraz. Skompletuj dane, opracuj plan i sprawdzaj rezultaty. A zadanie domowe? Przez tydzień zapisuj wszystkie wydatki, wszystkie wpływy. Niech żaden Ci wydatek nie umknie. Na koniec miesiąca spróbuj zaprojektować wstępny budżet na kolejny miesiąc. Skorzystaj z podanych powyżej wskazówek. Kiedy zaczniesz kontrolować finanse, zobaczysz, że każda oszczędzona złotówka ma znaczenie. Do zobaczenia też w kolejnym odcinku, w którym opowiem Ci o skutecznych sposobach oszczędzania na codziennych zakupach. A tymczasem życzę Ci powodzenia i samych trafnych finansowych decyzji.